Nasza bajka jest o tym, że zawsze jest coś w każdym człowieku wyjątkowego, tylko trzeba umieć się sobie przyjrzeć i znaleźć to coś.
Jest tak, Muminki, dzieci z Bullerbyn oraz bajka o jednorożcu i smoku, które mimo iż różniły się, to razem tworzyły zgrany duet.
Ale cóż to? Jakiś dziwny zapach doszedł do nosa Tymona.
Tutaj mówisz zapachu.
Tak? Ale cóż to? Jakiś dziwny zapach doszedł... <laughs> Ale cóż to? Jakiś dziwny zapach doszedł do nosa Tymona.
Całymi dniami baraszkował z wiewiórkami, ganiał za rodziną lisów, a jego nieodłącznym przyjacielem był wróbel. Bajka jest o wilku, który ma na imię Ludwiś i o tym, jak zrozumiał, po co są jego duże zęby, których wszyscy ludzie niepotrzebnie się boją.
Ale była w tych oczach nadzieja. Mam, mam, znalazłem! To może nie jest takie prawdziwe mleko, takie wiecie, białe, takie jak zawsze piliśmy, ale jest, ono działa, działa, zobaczcie, chodzę, skaczę, to ja, to ja!
Drogie dzieci, pewnie kiedyś dorośniecie i zaczniecie się interesować takimi jakimiś wrednymi sprawami jak lewica, prawica, polityka, dziennikarstwo. To nie jest dobre, więc póki możecie, to żyjcie sobie w świecie bajek. I ja napisałem taką bajeczkę dla was, mam nadzieję, że wam się spodoba. I głównym bohaterem jest kotka Miszta, która, jak zobaczycie, w mojej bajce uratowała cały świat od złego internetu. Ludzie przestali na siebie patrzeć w czasie mówienia, a brak ekranu powodować zaczął panikę. Będzie?